Benny Animations Polskie. Podam kilka szczegółów, zanim przejdę do rzeczy. To stało się rok temu. Miałam wtedy osiemnaście lat. Zeszłego lata przeprowadziłyśmy się z mamą. Rodzice są rozwiedzeni, a ojciec postanowił, żebym uczyła się tutaj, ponieważ mieści się tu uczelnia z bardzo dobrą renomą, a ja chciałam podjąć studia. Tak więc byłam nowa w sąsiedztwie. Zaraz obok naszego domu znajdowała się kawiarenka internetowa, gdzie na większości komputerów zainstalowano League of Legends. Jestem dość uzależniona od tej gry, więc spędzałam tam większość mojego czasu. W końcu jeszcze trwały wakacje. Szybko poznałam nowych kumpli. Widok dziewczyny grającej w League musiał być dla nich niespotykany. Z dwoma chłopakami nawiązałam naprawdę bliskie relacje. Byli o wiele starsi i traktowali mnie jak swoją młodszą siostrę. Zawsze mieli na mnie oko, bo jak mawiali, mimo iż chłopaki tutaj wydają się mili, to zachowują się jak dupki, kiedy już do ciebie przywykną. Powiedzieli mi o paru gościach, których potem z reguły unikałam. No dobra, teraz przejdę do swojej opowieści. Kiedy zaczęło się lato, w naszej łazience wystąpiła awaria, a w domu nie było drugiej. Cóż, nie należymy do ludzi bogatych, a większość przeciętnych domów na Filipinach ma tylko jedną łazienkę. Za domem znajdował się kran. Myłyśmy się tam już od tygodnia. Ciężko było nam znaleźć kogoś do naprawy. Mama mówiła, że podobno awaria przydarzyła się kilka lat wcześniej i ktoś to naprawił, ale widocznie spaprał robotę, bo sytuacja się powtórzyła. Ściany za domem były dość wysokie, więc nie było bata, żeby ktoś nas zobaczył. No chyba że stałby obok. Na wszelki wypadek postawiłyśmy prowizoryczną zasłonę. Przez tydzień myłam się tam na golasa. Na swoją obronę powiem, że wszyscy tak robili. A mi do głowy nie przyszło, że ktoś mógłby mnie podglądać. Byłam przerażona, kiedy dowiedziałam się, że jestem w błędzie. Kilka tygodni po remoncie łazienki dostałam wiadomość z nieznanego numeru. Ktoś pytał, gdzie jestem. Nie odpisałam. Pewnie to pomyłka, pomyślałam. Nie mija kilka minut, a to przychodzi połączenie z tego samego numeru. Odebrałam. Mówiłam, że to niewłaściwy numer, ale nagle przerwał mi chrypowaty, niski głos. Gość brzmiał, jakby był zjarany i na bani.
Siemka, Stef, pisałem do ciebie. Gdzie jesteś?
Że co? Nie wiedziałam, co powiedzieć. Myślałam, że ktoś ze znajomych robi sobie jaja.
Stef, dlaczego nie kąpiesz się już za domem?
I wtedy ostro mi odjebało. Rozłączyłam się i zablokowałam jego numer. Dostawałam jeszcze es em esy, zanim rozkminiłam, jak je zablokować.
Oto kilka z nich.
Chcę znów popatrzeć, jak się myjesz, Steph. Czy możemy się teraz spotkać? Proszę, weź kąpiel jeszcze raz. Ten jeden ostatni raz.
Było jeszcze kilka innych naprawdę świńskich wiadomości. Powiedziałam o tym moim dwóm kumplom, a oni odrzekli, że to pewnie jakiś koleś, który na co dzień pali zioło i wali gaz. Zrobiło mi się niedobrze. Miałam paranoję, niby jakim cudem wiedział, jak biorę kąpiel. Przede wszystkim skąd w ogóle wiedział, że kąpię się za domem. Nikomu nie mówiłyśmy o tym. Niby dlaczego miałybyśmy to zrobić? Tylko rodzina wiedziała, co jest grane i nikt poza nią, nie wspominając o tym, że ściany są wysokie, a domy sąsiadów parterowe, więc to niemożliwe. Może w ścianie była dziura, ale sprawdziłam i żadnej nie znalazłam. Na całe szczęście ten zbok w końcu sobie darował, ale czuję się zjebana za każdym razem, kiedy przebywam sama wieczorem w salonie. Mam wrażenie, że ktoś mnie obserwuje. Okna mojego pokoju są zasłonięte przez cały czas po dziś dzień. Nigdy nie dowiedziałam się, kto za tym stał. Podglądaczu, obyśmy się już nigdy nie spotkali. Nigdy w życiu. Benny Animations Polskie.